Anna Dąbrowska, Dom Maklerski DIF Broker. Witam serdecznie. Dzisiaj 27 lutego. Zapraszam na nasze dzisiejsze spotkanie. Prezentowany materiał nie stanowi rekomendacji. Każde inwestowanie związane jest z ryzykiem inwestycyjnym, dlatego zapraszam do zapoznania się z klauzulą. Zacznę od informacji dla klientów DIF Broker. W tym roku, w marcu, na przestrzeni marca, dla klientów, którzy posiadają polską rezydencję podatkową, będziemy wysyłać na e-mail rozliczenie zysków i strat do celu rozliczenia się z podatków, wszystko z przeliczeniem na polskie złotówki. Raport będzie darmowy. W zeszłym roku był płatny, w tym roku robimy raport bez żadnych prowizji. I wszystko będzie przeliczone tak, jak chce tego polskie prawo, czyli po kursie poprzedzający dzień transakcji, czyli wszystko jest, będzie bardzo prosto rozliczyć się z fiskusem. Także sądzę, że jest to fajna sprawa, dobra informacja i od tego właśnie chciałabym zacząć. Czyli to tyle ze spraw porządkowych. Jedziemy dalej. Co na giełdzie? Tak jak wielokrotnie odwołuję się, co steruje giełdą od wielu miesięcy, a nawet lat, to wysoki poziom inflacji. Amerykański bank centralny walczy z inflacją poprzez podwyższanie stóp procentowych. Czyli to, co się dzieje z inflacją, jest tutaj bardzo ważnym, kluczowym czynnikiem. Mieliśmy ogłoszenie inflacji za ostatni miesiąc i inflacja okazała się, kiedy to było dokładnie? 13 lutego. Mieliśmy wyższy odczyt inflacji niż oczekiwany. To zaowocowało rozczarowaniem inwestorów, ponieważ inwestorzy oczekują, iż Fed będzie szybko obniżał stopy procentowe. Jeśli inflacja okazuje się, że jest jednakże taka silniejsza niż to Fed zakłada, no to nie obniży tak szybko, jak to gdzieś tam jest dyskontowane. Czyli ta informacja nie jest pozytywna. Mieliśmy na tą informację błyskawiczną podwyżkę tutaj, skok do góry, jeśli chodzi o rentowność amerykańskich obligacji, to jest wykres 4-godzinny. Natomiast była to chwila, tak? Czy tutaj mieliśmy taki chwilowy skok, który nie był kontynuowany. Rentowność znalazła swój poziom wsparcia na poziomie 4,33 i ten poziom oporu, przepraszam, był respektowany, czyli nigdy nie było wyżej. Był chwilowy skok, natomiast później był to tylko poziom oporu, a nawet więcej, na przestrzeni dni uformowała się formacja trójkąta, gdzie widzimy jasno poziom wsparcia i poziom oporu, tak? I w piątek, w zeszły piątek, czyli bardzo, bardzo niedawno, mieliśmy wybicie dołem tego poziomu wsparcia, czyli wyszliśmy z tej konsolidacji dołem, czyli to jest jasny sygnał, że tutaj ta panika chwilowa została zażegnana i już rynek nie żyje tą informacją, żyje innymi, tak? Dyskontuje inne rzeczy, już ta inflacja nie jest taka straszna, tak? Czyli to jesteśmy tutaj. Jeśli chodzi o rentowność, widzimy pewną stabilizację i ryzyko, iż będzie się umacniać, zmalało. S&P 500, który jest benchmarkiem dla całej giełdy, natychmiast zareagował, tak, była tutaj reakcja natychmiastowa, czyli też w piątek mamy skok, wzrost, jeśli chodzi o S&P 500, który tutaj już pokonał ten poziom 5000, który jest tutaj takim okrągłym poziomem, czyli gdzieś tam zawsze można się spodziewać jakiegoś zatrzymania ceny w tym poziomie. Widzimy na skutek tutaj ustabilizowania stóp procentowych, rynek natychmiast przyjmuje to bardzo pozytywnie. Czyli tu jesteśmy. Mamy wzrosty, mamy hossę na mnóstwo akcji i także indeksów jako całość. Przejdźmy na platformę DIF Broker. Przed nami ETF największy, jaki istnieje na świecie, SPY. Jest to ETF, który jest lustrzanym odbiciem tego, co się dzieje z benchmarkiem dla giełdy, czyli jeśli mamy taki ETF, to mamy średnie wyniki giełdy. Średnie, powiem, nie są złe, jeśli zobaczymy sobie na przestrzeni lat, jak wyglądają średnie wyniki. I tu jesteśmy, tak? Nie zapominajmy też, że ostatnio mieliśmy bardzo duże dwie korekty, tak? Krach, można bardzo chwilowy na wybuch pandemii COVID i ostatnie bardzo długie i powolne spadki Bessa na skutek walki z inflacją. Czyli tym żyliśmy przez ostatni czas, to mamy w pamięci. Natomiast generalnie po okresie korekty jest bardzo prawdopodobny okres impulsu i z tym mamy teraz do czynienia i to bardzo, bardzo dobitnie, tak? Czyli tutaj widzimy ten impuls od października zeszłego roku, praktycznie idzie bez korekty, tak? Ta korekta by nam się przydała, ale nie wiadomo, czy ją będziemy mieli. Mamy rok wyborów, także do wyborów to raczej tak rynek idzie bardzo często, jest mocny, tak? Mamy do czynienia ze wzrostami na giełdach. Aczkolwiek korekta zawsze jest czymś normalnym i można jej oczekiwać. Czyli tu jesteśmy, SPY, benchmark dla giełdy. Kolejnym olbrzymim ETF-em jest QQQ, jest to średnia ze 100 akcji technologicznych, czyli to technologia wiedzie prym i QQQ pobija wyniki S&P 500 na przestrzeni ostatnich wielu Dolar. Jeśli chodzi o, to są dwa ETF-y, które inwestują w dużej mierze w duże spółki, w największe spółki. W cieniu w dalszym ciągu znajdują się drobne spółki, tak? Small caps, tutaj przed nami ETF Russell 2000, tak jak nazwa wskazuje, jest to średnia z 2000 spółek, czyli bardzo rozdrobniony ETF, celem dywersyfikacji ryzyka. Drobne spółki charakteryzują się dużo większym ryzykiem niż olbrzymie, dobrze ustabilizowane firmy, więc dywersyfikacja tutaj jest dużo większa. Na przestrzeni tego roku small caps ma płaskie wyniki, czyli tutaj bez zmienności. Proszę zobaczyć, od stycznia jesteśmy, notowania gdzieś tam spadły, korekta, ten, nic się nie dzieje, a large caps w dalszym ciągu maszerują do góry. Niemniej zobaczymy, może niedługo zobaczymy jakąś tutaj inną sytuację. Notowania w tym roku można zamknąć w formacji trójkąta, czyli mamy wsparcie, opór i w tym momencie notowania są na poziomie wsparcia. Jeśli zobaczymy świeczki powyżej poziomu oporu, to da to sygnał, iż hossa, w jakiej jesteśmy na amerykańskiej giełdzie, nabiera fazy bardziej dojrzałej, a to wtedy charakteryzuje się tym, iż dołączają do dużych spółek także małe i średnie firmy. To jest naturalna tendencja. Także tu jesteśmy. Zobaczmy indeks dolara, bo indeks dolara także jest bardzo ciekawym instrumentem, żeby zawsze monitorować, co się dzieje. Na indeksie dolara na przestrzeni od ostatniego kwartału zeszłego roku można narysować formację odwróconej głowy i ramion, czyli widzimy tutaj ramię, głowa, ramię. I taka formacja potencjalnie jest formacją odwrócenia trendu, czyli sygnalizuje wzrosty, jeśli oczywiście tutaj zobaczymy przełamanie i kontynuację wzrostów, tak? W tym momencie notowania nie tak dawno testowały linię szyi, czyli tutaj poziom 104 dolary i mieliśmy zejście, które zatrzymało się na poziomie 103,37 i ten poziom pełni w tym momencie poziomie funkcję wsparcia. Tutaj mieliśmy te zejście 13 lutego i ponownie zeszliśmy na ten poziom 22 lutego, czyli w tym momencie mamy potencjalne podwójne dno. Podwójne dno generalnie jest czymś silnym, tak? Czyli to jest takie tutaj potwierdzenie wsparcia. Ponownie dolar znalazł tutaj te wsparcie, czyli dopóki nie zostanie przełamane, w grze jest odbicie i umacnianie się dolara. Zobaczymy, czy tak będzie. Jeśli dolar będzie się umacniał, to będzie to wtedy wskazywać na to, iż mamy szansę zobaczyć korektę, jeśli chodzi o indeksy amerykańskich akcji. Zobaczymy, jak będzie. Mamy przed sobą mapę, możemy spojrzeć, co się dzieje z dolarem, w którą stronę idzie. I spójrzmy złoto, srebro i na koniec krypto. Złoto, srebro przygotowałam, naniosłam inne kreski na wykres, co pokaże jasno dynamikę, z którą mieliśmy do czynienia na przestrzeni ostatnich miesięcy. Czyli od października zeszłego roku złoto, dynamiczny wzrost, korekta, czyli nabrało tutaj notowania rozpędu, aby pokonać poziom 2000, tak? Tutaj i z sukcesem, małym sukcesem, ale cena została pokonana przez złoto, notowania przebiły poziom 2000. 2000 pełni funkcję oporu przez ostatnie 2 lata, także jest to bardzo ważny poziom. Natomiast kluczowe jest to, iż to była tylko chwila. Proszę zobaczyć, to nawet jest przejęcia bessy, świeca przejęcia bessy, czyli tutaj mamy natychmiastowe cofnięcie, czyli cena wybiła i natychmiast cofnęła. Ale nie to jest jeszcze najgorsze. Gorsze jest później, co się dzieje dalej. Czyli do góry, korekta, ok. Mamy ponowną próbę i to dynamiczną, bo mamy tutaj mocną świecę jednego dnia, mocne wzrosty, ok. Tym razem może się uda i jednakże nie. Nawet szczyt był niższy, czyli notowania nie zdołały przetestować poziomu 2100 dolarów i cofnęliśmy się ponownie do poziomu wsparcia, czyli tutaj już mamy dołek, dołek, poziom wsparcia. Natomiast właśnie niedobre się dzieje od teraz. Działo od teraz. Ten poziom wsparcia już nie zadziałał, a nawet został przełamany dość mocną świecą, przełamanie tego poziomu wsparcia i tutaj gdzieś tam, gdzieś tam i w tym momencie ten poziom, kiedy jeszcze niedawno był poziomem wsparcia, po przełamaniu pełni funkcję poziomu oporu i spełnił taką funkcję tutaj. Mieliśmy podejście i znaleźli się tutaj na tyle sprzedający, że nie było szans, tak? I tu na ogłoszeniu danych na temat inflacji mieliśmy zejście nawet poniżej tego poziomu wsparcia poziomego, to jest 2020. Zejście tu. I teraz mamy korektę tego ruchu, tak? Notowania znowu są powyżej poziomu 2000, można to uznać jest ok, powyżej 2000, czyli jednakże złoto ma siłę, ok, tylko niepokój budzi to wszystko, co się stało wcześniej, tak? Zobaczymy, wszystko może się wydarzyć, ale równocześnie jak spojrzymy, co się dzieje z dolarem, to to gdzieś tam jedno może być powiązane z drugim. Czyli jeśli dolar, faktycznie zobaczymy umacnianie się dolara, to wtedy będzie to niekorzystne dla i tak walczącego bardzo <laughs> tutaj o przeżycie na tych 2000 dolarach złota. Czyli zobaczymy, jak będzie, ale tutaj do tej pory przez ostatnie wiele miesięcy złoto nie pokazało tutaj powrotu do wzrostów, nie pokazuje, tak, nie pokazuje siły. A jeśli dolar faktycznie zacznie się umacniać, możemy to zawsze monitorować, to tym bardziej będzie miał wiatr w oczy. Czyli to jest wykres złota. Spójrzmy na chwilkę na srebro. Dla srebra kluczową linią jest linia poziom 22 dolary. Czyli ten poziom był respektowany w 2020 roku. Proszę zobaczyć, wielokrotnie, każdorazowo, gdy srebro dochodziło do tego poziomu, pełniło funkcję wsparcia. Później w trzeci kwartał 2022 mieliśmy zejście poniżej, później znowu powyżej, poniżej. W tym roku i końcówka zeszłego roku znowu ten poziom pełnił funkcję wsparcia i później mieliśmy zejście, kiedy dokładnie, bo to było ważne, mieliśmy zejście poniżej tego poziomu wsparcia, dość mocne, październik zeszłego roku, tak? Czyli to było, można wtedy to było odczytywać bardzo niekorzystnie, jako nietrzymanie tego wsparcia. Natomiast później mieliśmy błyskawiczny powrót. Błyskawiczny powrót, co charakteryzuje się jako fałszywe przebicie i generalnie było na ten moment prowzrostowe, tak? Czyli zobaczmy, co się działo później. Fałszywe przebicie, retest, wzrosty, czyli jakby wszystko jest ok. Natomiast później mieliśmy dynamiczny spadek, notowania zatrzymały się na poziomie wsparcia, chęć powrotu i znowu tak bardzo podobnie, jeśli chodzi do złota. Poziom wsparcia pełni w tym momencie poziom, niedawny poziom wsparcia pełni w tym momencie poziom oporu i dodatkowo tutaj ten poziom wsparcia 22 dolary, tak? Czyli podobna sytuacja, brak siły, price action jest taki, że pokazuje raczej na słabość, tak? Zobaczymy, co się będzie dziać z dolarem, czyli tu jesteśmy na teraz. No i zobaczmy bohatera ostatniego czasu, czyli Bitcoin. Bitcoin, poziom 50 tysięcy, okazało się, iż posłużył jako chwilowy przystanek, tak? Tutaj był chwilowy przystanek, korekta i mamy kontynuację, powrót do wzrostu. Czyli proszę zobaczyć, Bitcoin pokonał poziom 50 tysięcy, tutaj tą mocną świeczką, i później przez kilka dni, można powiedzieć wiele dni, uformował formację trójkąta, gdzie jasno widzimy poziom wsparcia i poziom oporu. I w poniedziałek, czyli wczoraj, mamy dynamiczne przełamanie tego poziomu, czyli Bitcoin powiedział jednoznacznie, iż trend jeszcze nie jest zakończony, to nie teraz i idziemy do góry. W tym momencie Bitcoin znajduje się na poziomie 56 466 i kolejnym poziomem takim kluczowym, okrągłym, na którym na pewno wszyscy będą komentować, 60 tysięcy dolarów. Przypomnę, iż szczyt dla Bitcoina był 68 tysięcy dolarów, czyli Bitcoin bardzo mocno, bardzo szybko, tak, bardzo zdecydowany sposób idzie w kierunku nie tak dawnych szczytów wszechczasów, tak. Aktywo bardzo o ogromnej zmienności i tu jesteśmy, tak. Przypomnę, że DIF Broker posiada bardzo szeroką ofertę, jeśli chodzi o generalnie kryptowaluty. Bardzo dużo instrumentów znajdą Państwo na platformie DIF Broker. <clears throat> Posiadamy 10 z tych 11 ETF-ów amerykańskich, które zostały dopuszczone właśnie na Bitcoina, czyli mamy ten słynny ETF iShares, czyli BlackRocka na Bitcoina i także wiele, wiele innych, czyli te ETF-y Państwo u nas znajdą. Co jest fajne, ponieważ można uzyskać ekspozycję na tą nową klasę aktywów w tradycyjnym świecie, tak, na tradycyjnym koncie maklerskim. Różnie to bywa z giełdami kryptowalut. Mieliśmy nie tak dawno do czynienia ze spektakularnym upadkiem największej giełdy kryptowalut, FTX. Także w tym momencie zostały stworzone ETF-y amerykańskie na Bitcoina, czyli ten dostęp zaczyna być coraz bardziej powszechny, coraz bardziej akceptowany i coraz bardziej łatwy, tak? Czyli mamy dostęp. Zostały też złożone wnioski przez amerykańskich emitentów na ETF-y na Ethereum. U nas można znaleźć już szereg ETF-ów, ETN-ów, instrumentów na Ethereum. Czyli zobaczmy. Najwięcej, jeśli chodzi o krypto, znajdą Państwo ETN-ów. ETN, ETC. Generalnie ETN i ETC wiążą się z większym ryzykiem, ponieważ posiadają w sobie ryzyko emitenta. Bezpieczniejszym ETF-em, bezpieczniejszym instrumentem jest ETF, ponieważ ETF nie posiada właśnie tego ryzyka upadku emitenta danego instrumentu.
W DIF Broker posiadamy już ETF, jak widać nie tylko jeden, ale jeden ja znam, istnieje bardzo długo, kanadyjskiego emitenta Purpose i można go nabyć w DIF Broker. Czy tutaj on ma nazwę Ether i można go łatwo znaleźć w DIF Broker, notowany na giełdzie w Kanadzie. Czyli nie trzeba czekać na ogłoszenie przez amerykańskich emitentów, iż amerykańskiego regulatora, że dopuszcza czy nie dopuszcza ETF-y na Ethereum, bo można już mieć je za pośrednictwem kanadyjskiego emitenta. Czyli Ameryka zawsze lubi mówić, że pierwszy ETF na świecie, pierwszy ETF na spot Bitcoin, no pierwszy amerykański powinien dodać, tak? Świat już gdzieś tam ma je wcześniej. Z mojej strony to wszystko. Zapraszam do pozostawienia komentarzy, lajków. Życzę Państwu udanych inwestycji i udanego dnia. Do usłyszenia. Pozdrawiam.